Oddychaj
W pięknych okolicznościach Pałacu Branickich sobota, joga.
i odczucia
Zajęcia finansowane przez Urząd Miasta w Białymstoku, żeby ludzie się porozciągali, uspokoili, odstresowali i tak dalej. No i fajnie.
A następnie na wdech nogi
Idziemy, poćwiczymy chwilę. Nie chcę się wstawać w sobotę rano tak wcześnie, powiem szczerze. Natomiast dzisiaj jeszcze jest jedna szansa. Chyba ostatnie zajęcia jogi o godzinie 11 na dachu Opery Podlaskiej. Tamte zajęcia z kolei są organizowane przez Fundację Rodziny Czarneckich.
Stopa w dole, nie uniesie ani o milimetr. Skręć głowę do boczną prawą dłoń. Oczy można zamknąć, ale duży zakres skrętu szyi. I z wdechem do góry. Ponownie weź następnie obie dłonie, przyciągnij stopy w stronę do głowy. Następnie zegnij nogę w kolanie i połóż się płasko. I tutaj weź głębszy wdech. I wydech. I jeszcze raz wdech. I wydech. Uświadom sobie prawe biodro, prawą nogę, lewe biodro i lewą nogę. I druga strona. Połącz stopy, wypchnij pięty i na wdechu lewą stopę. Noga w dole aktywna, pięta wypchnięta, kolano proste. Załóż pasek na odbicie palców. Kierujesz łokcie delikatnie na zewnątrz, ściągasz szczyty barków do ziemi i twarz łagodna. Czyli weź wdech i rozluźnij mięśnie twarzy. Lekki uśmiech, relax your head.
Przełóż pasek w lewą dłoń. Wyciągnij prawe ramię w prawo. Wzmocnij nogę w dole. I teraz powoli opuszczasz lewą nogę na lewą stronę. Nadajesz stopie kierunek do głowy, co oznacza, że ta stopa tak jakby wyżej, żeby zwiększyć kąt pomiędzy prawą nogą i lewą nogą. Skręć głowę i popatrz na prawą dłoń. Oddychaj. I wdech do góry. Weź pasek w prawą dłoń, wyciągnij lewe ramię w lewo. Wzmocnij nogę w dole, stopa cały czas pionowo. I powoli opuszczasz lewą nogę na prawą stronę. Skręć głowę, a noga w dole i w tył. Bez czuć. <laughs> Skręć jeszcze głowę. I wdech do góry. Przyciągnij stopę jeszcze raz w stronę do głowy, a następnie zegnij nogę w kolanie i połóż się płasko. Weź głębszy wdech i wydech. Jak teraz odczuwasz lewe biodro, lewą nogę, prawe biodro, prawą nogę. I jeszcze raz połącz stopy. Teraz przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej i spleć palce.
Wdech i z wydechem przenieś kolano na lewą stronę. Postaraj się, aby kolano dotknęło do ziemi i lewą dłonią dociśnij kolano do trawy. Wyciągnij prawą rękę w prawo. Znowu dłoń w linii z barkiem skierowana do góry. Ale jeżeli nie możesz położyć dłoni na ziemi, tak, ona wisi w powietrzu, to wtedy połóż rękę wzdłuż boku ciała, tak aby nie przesilić stawu barkowego. I skręć głowę, popatrz na prawą dłoń. Możesz zamknąć oczy, ale duży zakres skrętu w szyi. I oddychaj. Wdech do góry i do środka. Przyciągnij kolano do klatki piersiowej, a następnie opuść nogę na ziemię i połóż się prosto. Tutaj wdech i wydech. I jeszcze raz połącz stopy, wypnij pięty i przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej. Spleć palce. Oddychaj. I powoli przełóż lewe kolano na prawą stronę. Dociśnij je prawą dłonią do ziemi. Wyciągnij lewe ramię w lewo, dłoń w linii z barkiem lub też wzdłuż boku ciała i skręć głowę, popatrz na dłoń. I wdech do góry. Jeszcze na chwilę przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej, a następnie wyprostuj nogę i połóż się prosto. Wdech I wydech. I teraz postaw stopy na ziemi. Wyciągnij palce dłoni w stronę do pięt, tak aby końcówki palców lekko dotknęły Twoich stóp. Tak, być może trzeba zwiększyć dystans albo zmniejszyć. I teraz do wyboru. Jeżeli robisz pełny mostek, to jest moment, kiedy można zrobić pełny mostek. Jeżeli nie robisz mostka, unosisz biodra, zrotuj barki do tyłu i na zewnątrz i spleć palce dłoni pod barkami. Nie ruszamy szyją ani głową. Spinaj. I powoli wychodzimy. Rozpleć dłonie, przyciągnij stopy do klatki piersiowej, stopy na ziemi. Jeżeli chcesz, możesz porobić kółeczka. I teraz do wyboru. Albo świeca. Jeżeli nie robisz świecy z różnych powodów, nie robimy jej też w trakcie miesiączki, możesz po prostu unieść nogi pionowo nad ziemią albo położyć się płasko i odpocząć. Jeżeli wszystko jest ok, to wchodzimy do świecy, shoulder stand, podeprzyj nisko plecy, stopy, biodra, barki w jednej linii. Zbliżasz łokcie w dole do siebie. I halasana, pozycja pługę. Powoli przenieś stopy do tyłu za głowę, nogi prosto w kolana. Znowu nie ruszamy ani szyją, ani głową. Spleć palce, wyprostuj ręce w łokciach. Jesteś na szczytach barków. Jeżeli to za dużo, możesz po prostu położyć się i odpocząć. I powoli wychodzimy, rozpleć dłonie i krąg po kręgu połóż się płasko. Daj sobie chwilę.
Wdech i wydech. I teraz znowu do wyboru. Jeżeli masz w swojej praktyce stanie na głowie, to stajesz na głowie. Można zrobić też pozycję deski, więc kochani, przez prawy bok podnieście się i usiądźcie. Pokazuję deskę, która nie jest zbyt skomplikowana, a wzmacnia nam ramiona, ręce, przygotowuje w dłuższej perspektywie do stania na głowie. <laughs> Więc do wyboru. I ciało równolegle do ziemi. Wiesz co? Łokcie do przodu, pośladki w dół. I w pozycji deski zaangażuj głębokie mięśnie brzucha. Czyli chcemy się wzmocnić. Robię sobie pośladki w dół. Oddychaj. Wow, ile osób dzisiaj na głowie stanęło. Tylko chcesz razem? I powoli wychodzimy. Odpocznij w pozycji dziecka. Połącz duże palce stóp, kolana na szerokość klatki piersiowej. Czoło podparte, łokcie podparte. I krąg po kręgu podnieś się i usiądź. I połóż się płasko na plecach do relaksu. Jeżeli potrzebujesz, można przykryć się bluzą. I puść swobodnie całe ciało. Puść luźno nogi, puść luźno stopy.
Ręce wzdłuż ciała, dłonie zwrócone do góry. Nie krzyżujemy nóg, stóp. Ogarnij uważnością całe swoje ciało. Jak teraz się czujesz? Jaki masz ze sobą kontakt? I z każdym długim wydechem rozluźniasz się jeszcze bardziej. Czy jest jeszcze jakieś napięcie, które można puścić? Może z poziomu ciała, może z poziomu emocji, może z poziomu głowy. Weźmiemy 9 oczyszczających tybetańskich oddechów. Pierwsze 3 naturalne, świadome oddechy. Rozluźnij napięcia z poziomu ciała fizycznego. I 3 kolejne świadome oddechy. Rozluźnij napięcia z poziomu emocji. 3 ostatnie świadome oddechy. Rozluźnij wszystkie napięcia z poziomu umysłu, wszystkie troski, zmartwienia.
Przenieś prawe ramię za głowę, przewróć się na bok. Oczy zamknięte. Bardzo powoli podnieś się i usiądź. Usiądź tak, aby Twoje ciało wyrażało godność. Zamknij oczy. Możesz przenieść uwagę na podstawę kręgosłupa, z tego miejsca wydłuż plecy, cofnij barki. I daj sobie chwilę, aby wsłuchać się w siebie, we wszystkie dźwięki, odgłosy z zewnątrz. Pomagają Ci skierować się jeszcze bardziej w stronę Twojej wewnętrznej ciszy. Oczy zamknięte. Naturalny oddech przez nos i znowu pooddychamy w rytmach. Więc zrób wydech. Wdech. Raz, 2, 3, 4. Wydech. Raz, 2, 3, 4. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. I powoli powróć do swojego naturalnego oddechu. Oczy zamknięte. Jaki teraz jest Twój oddech?
I przygotuj się do bastriki, czyli dłonie na wysokości barków, kciuki do wewnątrz. Tak, kto wie, że robi jeden cykl, to oczywiście bierze odpowiedzialność za swoją praktykę. Oczy zamknięte przez całe ćwiczenie. Więc wdech, wyrzucamy ręce z życiem. Wydech, 2, wydech, 3. Ostatni. Rozluźnij ręce, oczy zamknięte. Jeżeli wyleciało trochę żółtego mózgu, to znaczy, że dobrze robicie. I drugi cykl, przygotuj się i wdech. I ostatni, rozluźnij się. Zaobserwuj wszystkie odczucia i wrażenia płynące z ciała. I ostatni cykl. I wdech. Usta zamknięte. I ostatni. Pozwól, aby twój oddech powrócił do swojego naturalnego rytmu. Zaobserwuj, jak teraz krąży energia, co się dzieje.
I według tradycji dalekowschodniej cały taki szlachetny wysiłek, energię, którą tutaj wspólnie wygenerowaliśmy, można dedykować jakimś celu. Już to robiliśmy, więc teraz połączcie dłonie na wysokości serca i z tego miejsca, które jest w nas najczystsze, najszlachetniejsze, pełne miłości, życzliwości, dobroci, wysyłamy wibracje pokoju, bezpieczeństwa dla sytuacji na Bliskim Wschodzie, w Palestynie. I z wdechem unieś głowę. Jestem Wam bardzo wdzięczna za dzisiejszą piękną praktykę. Następne zajęcia odbędą się w sobotę za tydzień o 9 rano. Partnerem Jogi na wakacjach jest miasto Białystok, patronami medialnymi Radio Białystok i Kurier Poranny, a sponsorami Zielnik, Kawy Matcha oraz Global Clean. A ja nazywam się Anna Tomczyk. Udanego weekendu.